Zacznijmy sobie od Flasha.
A czy wy zmieniliście już opony na zimowe? Bo jeśli nie, to czas najwyższy się tym zainteresować. Tak samo jak faktem, że PS5 Pro sprzedaje się lepiej od PS4 Pro, Atomfall otrzymał wreszcie datę premiery, a
O, to ciekawe. 3500 zł i lepiej się sprzedaje? To jest ciekawe.
Blizzard może faktycznie szykować strzelankę w świecie StarCrafta. Zaczynajmy. Okazuje się, że premiera PlayStation 5 Pro to dla Sony większy powód do zadowolenia niż debiut PlayStation 4 Pro. Z ujawnionych danych w serwisie Famitsu wynika, że przynajmniej w Japonii konsola znajduje wielu nabywców pomimo braku napędu oraz wysokiej ceny. W pierwszym tygodniu nabywców znalazło ponad
Właśnie, bo to jeszcze napędu nie ma.
78 tysięcy sztuk PlayStation 5 Pro. W podobnym czasie po swojej premierze PlayStation 4 Pro sprzedało się tysięcy sztuk PlayStation 5 Pro.
Co to za gra była?
W podobnym czasie po swojej premierze PlayStation 4 Pro sprzedało się tam w liczbie nieco ponad 65 tysięcy egzemplarzy.
A The Crew Motorfest, dobra.
Co ciekawe, w Japonii dostępny jest także Xbox Series X w wersji digital, który w tym samym czasie sprzedał się w liczbie 1505 sztuk, a dla porównania wersja z napędem trafiła tylko do 232 osób. Zdaje się to kolejny raz potwierdzać teorię, że gracze i tak preferują cyfrowe wydania bez względu na platformę. Jeśli natomiast chodzi o najchętniej kupowane gry w Japonii, to w pierwszej dziesiątce aż 6 miejsc zajmują produkcje ekskluzywne dla Switcha.
Ciekawe.
Jeśli nie kojarzycie Holstin, to szybko przypominamy, że jest to polska produkcja z gatunku survival horrorów, w której miejscem akcji jest polskie miasteczko z lat 90. ubiegłego wieku. Deweloperzy podzielili się właśnie nowym materiałem wideo, który ukazuje nową perspektywę podczas rozgrywki. Do tej pory wiedzieliśmy, że gra domyślnie ukazana
Ale ładny taki design, taki oldschoolowy, o.
będzie w widoku izometrycznym, jednak podczas strzelania płynnie przejdzie w tryb TPP. Z nowego materiału wynika jednak, że nie są to jedyne opcje, bo w niektórych segmentach akcję będziemy obserwować z boku. Twórcy przypomnieli, że kamera zmienia się również podczas jazdy samochodem. Przechodzi ona wówczas w pełny tryb FPP, co pozwala nam obserwować świat z perspektywy kierowcy. Zainteresowanie polską produkcją jest spore, bo autorzy pochwalili się, że gra trafiła do rankingu top 100 najczęściej dodawanych tytułów do listy życzeń na Steamie. Obecnie okupuje tam 98. pozycję, data premiery nie została jeszcze ogłoszona,
Ale ładna rozwałka w tej grze.
ale chętne osoby cały czas mogą sprawdzać wersję demo, która dostępna jest na Steamie. Wczoraj do sieci trafił raport kwartalny polskiego 11-bit Studios, dzięki czemu możemy przyjrzeć się temu, jaki wpływ na firmę miała niedawna premiera Frostpunka 2. Z raportu wynika, że zanotowano 106,6 milionów złotych przychodu ze sprzedaży i jest to wynik o 211% wyższy niż w analogicznym okresie 2023
Jak będę miał nowy komputer, to od razu leci ta gra.
Roku. Zysk netto, czyli po odjęciu kosztów, wyniósł ponad 47,5 miliona złotych i jest to 3420% więcej niż w poprzednim roku. Największy wpływ na przychody miała premiera Frostpunka 2 i prezes spółki Przemysław Marszał zaznacza, że gra sprzedała się bardzo dobrze. Do 14 listopada sprzedano 511 tysięcy kopii Frostpunka 2, a niecałe 49% z nich dotyczy droższej wersji Deluxe gry. Pierwsza część rozeszła się w nakładzie 250 tysięcy egzemplarzy w ciągu niecałych 3 dni od debiutu, a w sumie grę kupiło ponad 5 milionów osób. Czas pokaże, czy dwójka dorówna jej
Ale to sporo. To niezły, niezły wynik.
sukcesowi.
Can we all receive equal rations?
Wczoraj zadebiutowało Lego Horizon Adventures, czyli przygodowa gra akcji,
Właśnie widziałem wczoraj na SteamDB. Dramat.
która stanowi uproszczone i bardziej humorystyczne wcielenie popularnej marki firmy Sony. Tym samym pojawiły się pierwsze recenzje gry i co prawda nie są one bardzo złe, ale tak naprawdę szału nie ma. W serwisie OpenCritic średnia ocen utrzymuje się na poziomie 72 punktów. Recenzenci chwalą pełną humoru fabułę, przyzwoity system walki oraz atrakcyjną grafikę. Narzeka się natomiast na kiepskie projekty poziomów oraz powtarzalne wyzwania. Gra jest dostępna również na Steamie i nie cieszy się tam zainteresowaniem. W szczycie grały w nią tylko 602 osoby jednocześnie, a z 31 recenzji 81% jest pozytywnych.
Hot dog guy is Aloy, an
Ale to i tak jest dobrze, bo jak ja patrzyłem wczoraj na SteamDB, to było 200, 206 osób w piku.
Koniec września pojawiły się plotki o tym, że powstaje nowa strzelanka osadzona w uniwersum StarCrafta, a ich źródłem był mający dobrą renomę dziennikarz Jason Schreier. Z jego informacji wynikało, że studio Blizzard Entertainment było na wczesnym etapie pracy nad wspomnianą produkcją. Na czele zespołu zajmującego się tym projektem ma stać Dan Hay, który do niedawna był głównym producentem zarządzającym całą serią Far Cry. Teraz plotki te zdają się częściowo potwierdzać, bo Blizzard poszukuje pracownika na stanowisko zastępcy dyrektora do spraw projektowania, który dołączy do zespołu pracującego nad pierwszoosobową strzelanką z otwartym światem. To pierwsza wzmianka mogąca sugerować, że FPS w świecie StarCrafta, o którym we wrześniu donosił Schreier, będzie open worldem.
Uhuhu.
Blizzard nie skomentował tych pogłosek, więc pozostaje nam czekać jedynie na kolejne wieści. Do Warhammer Vermintide 2 trafił właśnie darmowy tryb Versus. Dotychczas gra stawiała na koopową zabawę, ale nowa opcja rozgrywki trochę zmienia te założenia, bo tryb Versus skupia się na asymetrycznych starciach PvPvE. Jeden zespół wciela się w herosów reprezentujących ludzi, krasnoludy i elfy i musi odeprzeć ataki najeźdźców oraz wykonać wyznaczone zadanie. Jednakże przeciwko nim stają nie tylko regularni wrogowie kontrolowani przez AI, lecz także specjalni przeciwnicy sterowani przez graczy. Tryb i sama aktualizacja 5.7.0 wyraźnie wzbudziły zainteresowanie graczy, bo dzienny pik osób w grze skoczył prawie dwukrotnie w porównaniu ze stanem z ostatnich tygodni. Swoje na pewno zrobiła też ogromna promocja, bo Vermintide 2 przeceniono o 95% i na Steamie gra
To tak jak Warcraft 3 Reforged jest teraz. Teraz pewnie podskoczył jak nie wiadomo co po tej wersji 2.0.
kosztuje teraz niewiele ponad 5 zł.
Wystartowała otwarta beta Broken Arrow, czyli wojennego RTS-a, nad którym pracuje studio Steel Balalaika. Beta pozwala sprawdzić tryb multiplayer, w którym mogą się zmierzyć dwie drużyny po maksymalnie 5 graczy każda. W porównaniu z wcześniejszymi testami dostępne są nowe specjalizacje i mapy, jak również dodatkowe funkcje, w tym niestandardowe lobby oraz matchmaking. Broken Arrow budzi duże zainteresowanie, bo w najlepszym momencie jednocześnie bawiło się ponad 12 tysięcy graczy. Dla wielu jest to tytuł postrzegany jako duchowy spadkobierca kultowego World in Conflict oraz popularnej serii Wargame. Beta dostępna jest na Steamie, a jeśli chcecie wziąć w niej udział, to wejdźcie na kartę gry i skorzystajcie z opcji Poproś o dostęp. Produkcja zmierza wyłącznie na pecety, a dokładna data premiery nie jest jeszcze znana, choć twórcy zarzekają się, że będzie ona miała miejsce już w przyszłym roku. Wczoraj gra Age of Empires 2 Definitive Edition obchodziła piąte urodziny, więc aby zachęcić nowych graczy do dołączenia do zabawy, autorzy przygotowali atrakcyjną zmianę. Od teraz kupując wspomnianą edycję otrzymamy za darmo również 3 DLC-ki: Lords of the West, Dawn of the Dukes oraz Dynasties of India. Co więcej, osoby, które zakupiły wcześniej wersję definitywną, otrzymają wspomniane dodatki za darmo. Piąte urodziny gry uświetniła też premiera najnowszego DLC w postaci Chronicles Battle for Greece. Dodatek oferuje długą na 21 misji kampanię toczącą się w starożytnej Grecji i Persji na przestrzeni 100 lat. DLC pozwala pokierować trzema antycznymi cywilizacjami: Ateńczyków, Spartan oraz Achemenidów.
Dobra. <clears throat>
O Atomfall, czyli postapokaliptycznej produkcji od studia Rebellion, wiemy już od sierpnia, ale dopiero teraz twórcy zdecydowali się podać oficjalną datę premiery tej gry. Produkcja trafi na rynek 27 marca przyszłego roku i będzie ona dostępna na PC-tach i konsolach tej oraz poprzedniej generacji.
Dobrze, że nie w lutym, bo w lutym to już jest tyle gier, że ja cię kręcę.
Wystartowała też przedsprzedaż gry i zamówić można dwie edycje, standardową oraz deluxe. Ta druga zagwarantuje nam poza podstawką dostęp do przyszłego rozszerzenia, a także pozwoli rozpocząć rozgrywkę 3 dni przed oficjalną premierą tytułu. Warto przypomnieć, że od dnia debiutu produkcja znajdzie się także w usłudze Game Pass Ultimate. Na koniec przypomnijmy, że w Atomfall trafimy do północnej części Anglii, w której to 5 lat wcześniej doszło do katastrofy atomowej. Będziemy musieli odkryć zawiłą tajemnicę tragicznych zdarzeń sprzed lat, walcząc przy tym o przetrwanie, choć nacisk na survival ma być mniejszy niż na przykład w nadchodzącym Stalkerze 2.
From us. Something terrible.
I kończymy, moi drodzy. Uważajcie na siebie, oglądajcie jutro kolejne odcinki Arcane, bo to przepiękna animacja, a ja wracam do
Ja oglądam, jak będą wszystkie odcinki. Trzymaj się.
polowania na bilety na
Nara.